Są problemy z ściąganiem płatności, z dewastacjami, z brakiem odpowiedniej ilości najemców, kiedy się postępuje w niewłaściwy sposób. <clears throat> Wynajęcie mieszkania jest pewną procedurą i tu już nie wchodząc w zbyt długie historie, bo to też mówię z własnej praktyki, powiem konkretnie, na co trzeba zwracać uwagę, żeby ilość tych problemów zminimalizować albo żeby ich w ogóle nie było. Pierwszą kwestią jest to, że jeżeli wynajmowalibyśmy mieszkanie jako osoba prywatna, wówczas należy moim zdaniem skorzystać z instytucji, która nazywa się najem okazjonalny. Umowa najmu okazjonalnego daje taką możliwość, że ten najemca musi u notariusza oświadczyć, to kosztuje 100 zł, jaki jest adres jego lokalu zastępczego, takiego, gdzie musiałby zostać przeniesiony w wypadku eksmisji na przykład. I nam jako osobie wynajmującej mieszkanie daje to takie prawo, że gdyby ta osoba musiała być z mieszkania eksmitowana, bo nie płaci czynszu albo z innego powodu, to ona jest przenoszona do tego lokalu zastępczego, który oświadczyła. Jeżeli oświadczyła nieprawdę u notariusza i podała adres z kosmosu, no to wtedy nie ma obowiązku zapewnienia lokalu zastępczego. W praktyce można taką osobę po prostu eksmitować z mieszkania. To jest jedna rzecz, czyli umowa powinna być umową najmu okazjonalnego. Druga rzecz, drastyczne znaczenie ma kaucja. Minimum to jest jeden czynsz. <clears throat> Moim zdaniem w przypadku mieszkania to powinny być nawet dwa. Dlaczego ta kaucja powinna być pobierana? To jest zabezpieczenie na wypadek, gdyby klient nie spłacał. Po drugie, weryfikujemy, czy klient tak naprawdę dysponuje w ogóle jakimiś środkami. Zgodziłem się 3 razy w ciągu prowadzenia swojego biznesu, żeby wynająć mieszkanie bez pobrania kaucji na początku i w każdym przypadku był problem. Albo ktoś nie zapłacił, albo zniszczył coś w mieszkaniu.
Czyli pieniądze z kaucji również są pobierane na wypadek dewastacji.
Dokładnie. Czyli przychodzi do mnie klient, który chce wynająć mieszkanie, ja mówię, czynsz jest na przykład 1300 zł miesięcznie, a kaucja to jest 2600 zł, to są dwa czynsze. No i ktoś mówi, wie pan co, ale ja mogę dać teraz te 600, a te 2000 to ja wpłacę za miesiąc i tak dalej. Moim zdaniem nie należy się na to zgodzić, dlatego że jeżeli ktoś nie ma teraz 2000 zł, to co mu każe myśleć, że za chwilę będzie mieć na zapłacenie czynszu albo innych należności. Także należy pobrać kaucję. Absolutne minimum to jest jeden czynsz, a taki pożądany poziom to są dwa czynsze miesięczne pobrane od klienta. Trzecia kwestia, którą należy zabezpieczyć, to odpowiedni czas trwania umowy i okres wypowiedzenia. To reguluje wprawdzie ustawa, ale bez sensu zgadzać się na okresy krótsze. To jest znowu kwestia, żeby to mieszkanie nie stało puste. Ja mogę wyjść z założenia, że w 2 lub 3 tygodnie, może miesiąc znajdę najemcę, ale nie zrobię tego w ciągu kilku dni. Jeżeli umowa będzie zmuszała najemcę do tego, żeby okres wypowiedzenia trwał na przykład 2 miesiące, to do mnie to jest, jak wiem, że on się chce wyprowadzić, to mam dość czasu, żeby poszukać następnego.
Czyli minimum 2 miesiące, tak?
Tak, natomiast też trzeba zwrócić uwagę, że jeżeli jest krótki okres najmu, no to ustawa nie pozwala na to, żeby był aż tak długi okres wypowiedzenia, ale W praktyce te umowy nie są zawierane na krócej niż rok. Czyli podsumowując, umowa na najem okazjonalny, kaucja, właściwy okres wypowiedzenia. I jeszcze jest bardzo dobra kwestia, to mi przyszło do głowy ostatnio. Można zweryfikować tak naprawdę tego najemcę w bazie dłużników i sprawdzić, czy tam, nie wiem, w Infomonitor, czy w KRD, czy nie widnieje z jakimiś zobowiązaniami. Chciałbym teraz też wprowadzić do najemców swoich taki formularz informacyjny. Tego jeszcze nie robiłem, to jest taki pomysł, którym już się teraz podzielę, gdzie klient trochę dokładnie opisze swoją sytuację, gdzie pracuje, jakie ma zarobki. Uważam, że najemca nie powinien się o to obrazić, dlatego że tak naprawdę no,
Czy to jak przy braniu kredytu trzeba wypełnić pewne formularze?
jak pan będzie chciał zaciągnąć 3000 zł kredytu w banku, to pana przepytają wszystko i nikt się o to nie burzy. A tutaj powierzamy majątek wart czasem kilkaset tysięcy złotych i co? No chyba możemy sobie pozwolić na to, żeby sprawdzić przynajmniej, gdzie kto pracuje, ile zarabia, czy on będzie w stanie to płacić.
Tym bardziej, jeżeli komuś zależy na wynajmie takiego mieszkania, to jest w stanie to znieść.
Dokładnie. A druga kwestia jest taka, jeżeli daję teraz klientom prośbę o to, żeby dali mi na piśmie zgodę, abym ich sprawdził w rejestrze dłużników, a mi potencjalny najemca odmawia, mówi, ja tego panu nie podpiszę, no to dla mnie to jest też sygnał, że nie ma co iść dalej. A jeżeli nie ma z nim żadnego problemu, to on też nie powinien mieć kłopotu, żeby to wypisać.
Inwestycji.
Jeżeli jest to wynajęcie przez osobę fizyczną, czyli jestem prywatnie właścicielem mieszkania i prywatnie wynajmuję, podatek to jest podatek od przychodu zryczałtowany 8,5%, który płacimy do Urzędu Skarbowego, czyli z 1000 zł to jest 85 zł podatku z przychodu, który uzyskujemy. Jest również podatek od nieruchomości w skali roku i ubezpieczenie nieruchomości, bo uważam, że bezwzględnie należy je ubezpieczać. To jest kwota w sumie między 300 a 500 zł, w zależności od tego, jaki jest podatek przez konkretne miasto naliczany, jakie mamy ubezpieczenie. To jest kwota roczna. Jeżeli chodzi o koszty napraw i utrzymania nieruchomości, to co do zasady wynajmującego obciążają remonty generalne. Jeżeli je przeprowadzimy na samym początku, to mamy ten temat z głowy, a zgodnie z ustawą bieżące utrzymanie nieruchomości w stanie niepogorszonym leży po stronie najemcy. Czyli w prostych słowach, jak się przepali żarówka, zapcha się toaleta, popsuje się spłuczka i nie wiem, złamie się parapet albo drzwi wypadną z zawiasu, to takie naprawy obciążają najemcę i to on musi to naprawić. Jeżeli profesjonalnie chcemy wynajmować mieszkania, to nie powinniśmy się dać skłonić do tego, żeby samemu pokrywać te koszty. No bo najemca powie, ja panu płacę przecież 1500, to mi pan może naprawić to, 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 to. Jeżeli to zaczniemy naprawiać, no to wtedy po prostu nasz biznes będzie nieopłacalny.